Sobota 4:30. Smacznie sobie spałem o kucykach pony, lecz nagle ktoś napierdala w me drzwi jak jakiś pedał proszący się o wpierdol. Kurwa, kto tak napierdala? Czyżby to Zbyszek Kucharski, czy znowu skarbówka? Wstałem jak cieplutki chłopak i szybko jak flash pobiegłem do drzwi. Kurwa mać, ta impreza wczoraj to dała mi w kość. No już idę, idę, kurwa, po chuj napierdalasz w te drzwi, szmato. Kto tam, kurwa? Ty jebana kurwo. Wkurwiłem się i otworzyłem drzwi. Zamarzłem. Okazało się, że to był jakiś sralmach a la spermożerca z 2000. Kim ty, kurwa, jesteś? Nie udawaj, kurwo, że mnie nie pamiętasz, przyszedłem po spłatę długu, kurwo jeba. Po tych słowach wyciągnąłem RPG dziadka, który walczył z tymi chujami, i posłałem mu z cztery rakiety. Że pierdolnął od razu w achmecki kalendarz? Niby jakiś ala srala potężny spermożerca, a dednie po czterech strzałach, już moja babcia by wytrzymała więcej wystrzałów niż on. Pedał, a nie jakiś król, kurwa. Nagle ni z dupy, ni z pizdy wyskakuje mi dwóch talibów, którzy masują Allaha do zwłok, przy tym krzycząc. Wiedziałem, że mam przejebane, więc szybko wypierdoliłem przez okno. Niczym w filmie akcji czułem się, jakbym był w slow motion. I widziałem tylko, jak 20 bomb za mną wybuchło.
Allahu Akbar!
Upadłem na ryj, połamałem se 40 kości i 20 odbytniczej, ale nic mi nie jest, bo masło miał większe pierdolnięcie niż te talibaby sralibaby. Więc szybko spierdoliłem na melinę kapiszona mu o wszystkim powiedzieć. A te jebane Achmedy.